Co? W co uderzyłeś? Jajo. Ho, ho, ho! Hopie! Toś to jest wariactwo! Dropa hopa! Tu. Mogę powiedzieć tak. Enduro tu zbyt wiele nie ma, hard jest na pewno. Siemano, z tej strony Oskar Macuk. Dzisiaj jesteśmy w Szczyrk Mountain Resort razem z Dirtowym Bubu i Karoliną za kamerą. Wybraliśmy się tu dlatego, że chcieliśmy sobie pojeździć na rowerach, mieliśmy blisko i pomyśleliśmy, że to będzie naprawdę fajne miejsce, żeby je sprawdzić, żeby zrobić taki film, bo było dużo pozytywnych komentarzy po moich wcześniejszych filmach z bike parków. Karolina uczyła się dzisiaj jeździć, ale o tym się dowiecie w następnym odcinku, bo ten odcinek byłby strasznie długi, a my się dzisiaj skupimy na trasach, na tym, co tutaj jest i na tym, jak jeździliśmy z Dirtowym Bubu. Przy okazji mega się jaram tym, że otrzymaliśmy zaproszenie do hotelu Gronie, który jest tutaj zaraz obok. Fajną rzeczą jest to, że jeżeli macie nocleg w tym hotelu, to jednocześnie macie karnet na wyciąg, który jest tutaj za friko. Widzicie, karnet dzienny na wyciąg kosztuje 79 zł w kasie, 69 zł, jeżeli się kupuje online, więc jest to taki standardowa, powiedzmy to cena, która jest za wyciąg gdzieś tam jak jeździliśmy. Jak zobaczycie sobie później w filmie, to na połowie tej góry jest jeszcze kolejny wyciąg, który nas wrzuca na górę, albo mamy tą niższą sekcję, gdzie jest dużo różnych ciekawych rzeczy. Przy okazji tu jest restauracja, do której zostaliśmy zaproszeni i sobie jedliśmy. No i ogólnie kozacko. Karolina wzięła sobie rower tutaj z wypożyczalni, jak widzicie taki niebiesko-żółta strzała. Wypożyczalnia też jest na miejscu, my te rowery wzięliśmy od naszych chłopaków z Dirt It More, więc najpierw idziemy na hip-hopera, żeby sobie trochę podskakać, zobaczycie, a potem pójdziemy sobie na jakieś zjazdy zjazdowe. Dobra, dawaj, pojedziesz pierwszy, bo jak się wywrócisz, to będę miał nagrane. Jest lepszy content. Full enduro, Ale on tu pędzi, chłopaku! O, co za skoczek! No, 29 cali. Wow! Wow, wow, wow. Dawaj, dawaj. Przypominamy, że to jest nasz pierwszy przejazd i nie jechaliśmy tej trasy jeszcze, więc... Tak, wow, ale kozacko! Du, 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 manual, wow, wow, ale mnie podbiło. A, wow. Czekaj. Naprawdę kozacko. W szybkim pit stopie lecimy dalej. Nie uciekaj mi tam, hopie, tak! Kajton pędzi, łubu dubu. Ziu. O, dobre, dawaj, dawaj w murek, co tam? Chopin w gaźniku? Dawaj, wyleć, wyskocz. Jo! Ale koza... Ale chyba coś zepsułeś. Co już zepsułeś? Co żeś zrobił? Pokaż to. Jo, ale świr. W ogóle fajnie, że nic się nie stało. Złamałeś szprychę, która się wkręciła w tarczę, patrzcie na to, nie wiem, czy to widać. No ale hardcore. Dobrze, że ci koła nie zblokowało. Pieczarka w gaźniku. Bo mi się klisza kończy. Fikuśny temacik.
Jo! Zakręcik, uwaga, caution. I ogień w szopie! Łochami. Tu jak Whistler! Kolory. Nie byłem, ale widziałem na zdjęciach. To tak chyba jest. Wow! Co ty robisz, byku? W co uderzyłeś? Jajo. Pokaż. O, czekaj. Rozmawialiśmy o tym, żeby zakładać ochraniacz na piszczele.
Ale rozmawialiśmy też o tym, że pierwszy przejazd jest lajtowy.
Dawaj. Szybki pit stop. Crash. Naprawiony. Lecimy dalej. Ole, tu bando, hopy bandy. Pyk, lewa, prawa. Elegancko. Pyk, jo. Uhu, ale kozacko. Nie wiem, jak to widać na filmie. Nie wiem, jak to widać w waszej głowie. Mnie się podoba. Ło, ale z koszulkami mam nagrane. I tu jakie zadymiarze można robić. Dobra, na downhillowy ja jadę przodem. Pyk. Bieżnik na trasie. Jakie wysokie bandy w ogóle. Co za dirtowy zbuch. Wow, ale długie hopy. Ja to jestem trochę taki mały skoczek, wiecie jak jest. W końcu jestem dirtowcem, a nie freeriderem. Ale na pierwszy raz wszystko można ominąć, jest fajnie. To jest spoko. A teraz mam właśnie mega emocjonujący zjazd w dół kolejką, ponieważ mam kapcia. I będę go łatał, a potem będę jeździł i będę sobie skakał. Bang, bang, bang. Swoją drogą pytanie do wszystkich downhillowców i takich, co jeżdżą w górach. Napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że lepiej używać dentek, czy opon bezdętkowych w góry, czy może opon z tych takim nowym, tą taką wkładką. Kaszkor, ona się chyba nazywa jakoś tak, bo ja nie wiem, więc teraz jak będę troszkę więcej jeździł w górach, to nie wiem, jak to zrobić, więc mi napiszcie w komentarzu, jakie rozwiązanie jest waszym zdaniem najlepsze i dlaczego. Między pierwszym wyciągiem, jak tutaj widzicie, a tym drugim, który prowadzi na szczyt góry, mamy restaurację Kuflonka, do której też dostaliśmy zaproszenie na obiad, więc idziemy i zaraz zobaczymy, co tam ciekawego sobie wszamiemy, a potem idziemy dalej na łubu-dubu. Co sobie zamówiłaś?
Pyszniutkiego burgerka.
Burgera.
Hehehe.
A bubu?
Fryteczki z nuggetsami.
A ja sobie zamówiłem na sportowo dzisiaj pierożki z jagodami, ale widoczek, no trzeba przyznać, że Picobello Margarito. O, góry, rowery, jedzonko. Czego chcieć więcej, co? A tam jest wyciąg i będziemy zaraz jechać downhill, downhill, it's downhill coming. Spotkałem właśnie mamę jednego z mojego fanów i bardzo chciała, żeby go pozdrowić, więc pozdrawiamy ciebie, Leon. Jak widzieliście, góra jest podzielona jakby na dwa segmenty. Na tym dolnym segmencie, gdzie Karolina ćwiczyła sobie swoją jazdę na hip-hopie, jest pierwszy wyciąg, a teraz ja właśnie jadę drugim wyciągiem z dirtowym bubu, który jest tam i będziemy zwiedzać resztę teraz, które idą z samej góry. Jesteśmy już z dirtowym bubu Na szczycie znowu i to jest trasa Zbój, którą będziemy teraz jechać. Trasa Zbój to taka trasa zjazdowa, podobno najtrudniejsza tutaj na górze Hopy, tak mówią. Ja nie wiem sam, będziemy sprawdzać. A ty co sądzisz, chłopie, jechałeś kiedyś ją?
Nie, to żem nie jechał.
To będziemy jechały, hopy, i zobaczymy się na dole, hej! Jezu, hop! Łohoho! Hopie! Toś to jest wariactwo! Kto to weź wymyślił? Ło, dropa hopa! Ja! Jezu! Mogę powiedzieć tak. Enduro tu zbyt wiele nie ma, hard jest na pewno. Nie wiem, jak to widać, ale jest naprawdę stromo. No, może to nie wygląda, jakbym pędził, ale powiem wam, że na pierwszy raz jest na pewno wymagająca. Fajna, bo taka ciasna. To mi się podoba tak samo jak z Jankiem jeździłem na enduro. To jest fajne, że te ciasne są takie ciaśniutkie. Dlatego fajnie mieć taki właśnie mniejszy rower 27, całej 29 niż taki duży. Można się wygodniej bawić po prostu. Ja to się jarał, to są najlepsze. Naprawdę, jak ktoś nie jeździł enduro, polecam spróbować. Downhill jest fajny, ale enduro jest kozackie. Można się bawić. Hopie, ja sam herbatę już naparzył tutaj. Ale trudno teraz, trzeba przyznać.
No taka akurat dla dertowców.
Taka, jak mówię, jak z Jankiem gadałem, że downhill jest hardkorowe, enduro jest trudne, ale bezpieczniejsze. I już uciekamy, bo tutaj miał się trzymać na ogonie, a tu widzicie, już go nie ma. Wow, to hardo. Yo, yo, wow, ale telepka. Ja. Całkiem szybki ze mnie endurowiec jak na dartowca, co? Znaczy jest szybko, a nie sypko, o tak bym powiedział. Wow! Jak widzicie, tutaj wyjeżdżamy znowu przy wyciągu tym na środku i teraz już nie ma trasy Zbój, tylko jest Otik, który już Bubu zna, więc będzie jechał. Ale zobacz, bo tu jest trasa rowerowa dla ekspertów, a tu jest dla zaawansowanych.
Ale ja nie wiem gdzie. A jest gdzieś trasa dla youtuberów?
<laughs> Na stuncie chodnik.
Tam na dole był taki plac do
Telepanka u wujka Janka. Ło, ale hamowanie, ło, hardkorowo. Ogień. I hopa, nad korzeniem na korzenie. Z korzeni na korzenie skakali teraz to. A żeś nakurzył! Wujek w to sterze, ja sam w to nie wierzę. Mam to na kamerze. Parówkowy zbiornik san. Ram pam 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 pam. Lewa, prawa, lewa, tyła. Co on tam krzyczy? Wow! What's that? Co to jest? It's coming zakręta z Trail Musta. I hop!
Jak? Wow! Jezu, ale hardcore! Co tu się wyprawia? Ale naprawdę widoczki kozackie, jeszcze jak jest taki warunek teraz. Nie jest upalnie. Trasy suche. Fajnie. Ło, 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 halo. Ło, co tu się dzieje? Najtrudniejsza, dobrze. Bo tu sekcja leśna. Ciasno. Nie wiem, ile widać na kamerze, ale jest ciasno. Jest stromo. Wymagająco. Co tam się zadziało? Wow, ale przejazd. Hardkorowy, 90 stopni. O, tu chyba chciałem oszukać, ale nie wiem, czy to mi się dobrze. Oj, to będzie hardcore. O, udało mi się, wow. Danny MacAskill byłby ze mnie dumny. Wow. Co? Ale telepie! Chłopie, cześć, że myśmy zabrał za taką telepkę. Wow. Hardkorowo, wow, stromo, mokro. Ciekawie, ciekawie, bardzo ciekawie. Wymagająco. O, i już jesteśmy na końcu. Dobra, teraz zobaczymy. A, tu już jesteśmy przy samym wyciągu praktycznie, więc yo. I żeby nie przedłużać, skupimy się na trasach, które jeździliśmy, czym się cechują i jakie są. Bo jeżeli chodzi o trasę Hip Hopa Flow, czyli tą najłatwiejszą trasę, na której ćwiczyliśmy z Karoliną, jest to jedna z łatwiejszych tras, bezpieczniejszych tras, taka naprawdę spoko, ale z drugiej strony nie jest jakoś specjalnie nudna. No taka fajna na rozgrzewkę, albo jeżeli ktoś się uczy. Później jechaliśmy sobie Hip Hopę R, która była już na szczycie i ona już była troszkę większa. Jak widać po nodze Bubu, który zdecydował, że jazda bez ochraniaczy na piszczele nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale bardzo, jak to można opisać? Skoczna, skoczna, nie?
Tak, na pewno była to bardziej skoczna trasa niż właśnie ta Flow, także sugerujcie się nazwą na pewno, bo dopiski były R i Flow, także
I nie jest to trasa, która jest jakoś tam specjalnie trudna, jest dużo skakania, no taka flowowa trochę w kanadyjskim stylu. Potem wybraliśmy się na takie bardziej enduro, hard enduro trasy, czyli Zbój i Otik.
i Otik.
To już muszę przyznać, że jest to trasa dużo bardziej wymagająca. Na pewno
Tak, na pewno osoba początkująca nie rozwinie takich prędkości, żeby mogło się tam w turbo coś złego stać.
myślę, że zjechać ją na raz to byłby hardcore. Na pewno duży plus tego miejsca jest taki, że wszystko jest bardzo ciasno. Hotel jest dosłownie tutaj, tutaj mamy wyciąg, na górze mamy jedzenie, więc tak naprawdę jeżeli ktoś by sobie wykupił tutaj nocleg, to tydzień spokojnie może być w tym jednym miejscu, nie musi się nigdzie wychylać i wszystko.
Warto też wspomnieć o parkingu, na którym właśnie się znajdujemy. To właśnie tutaj jesteśmy w stanie dojechać sobie samochodem, nawet większym samochodem. My tutaj akurat przyjechaliśmy dzisiaj busem. To nie jest oczywiste w każdym miejscu. Na przykład na Żarze nie masz parkingu, masz płatne parkingi.
Nie, tam jest ciasno. Więc jeżeli ktoś lubi taki bike parkowy klimat, żeby przyjechać sobie, mieć wszystko pod ręką, bez jakichś tam specjalnych utrudnień, to tu jest na pewno ciekawe to miejsce. Można przyjechać z rodziną i jak to się mówi, od Janusza do zawodnika będzie tak, że każdy se poskika.
Tak mówią.
<laughs> Bardzo przydatnym rozwiązaniem jest to, że tutaj w hotelu mamy przechowalnię rowerów, więc nie trzeba nic montować, tylko normalnie sobie wchodzimy z rowerem elegancko i klasowo. Więc idziemy się teraz ogarnąć po rowerku, a potem na saunę. Piękne życie, co, Bubu?
Jeszcze jak.